Fani Małgorzaty Kożuchowskiej mają powody do radości. trzydziestego pierwszego sierpnia popularna aktorka poprowadzi w Wieluniu uroczystość odsłonięcia pomnika Wieczna Miłość.
Tak, potwierdzam, że pani Małgorzata Kożuchowska będzie tą osobą, która poprowadzi dla nas tą część związaną z odsłonięciem pomnika. Myślę, że samo odsłonięcie i, i ta uroczystość związana będzie trwała około godzinki, także o dziewiętnastej spotkamy się tutaj właśnie, żeby dokonać uroczystego aktu odsłonięcia.
Tego dnia w Wieluniu około godziny dwudziestej będzie można wysłuchać również koncertu Wędrownego Festiwalu Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski.
Wydarzenie to chcemy wzbogacić, tak jak pan redaktor wspomniał, koncertem Filharmonii Łódzkiej. Przypominam, że przez całe wakacje, lipiec i sierpień, trwa wędrowny Festiwal Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski. W zeszłym roku też gościli u nas, zaczynaliśmy w Wieluniu. W tym roku z kolei całe tournée kończy się właśnie u nas dużym koncertem. Ponad sto sześćdziesiąt osób pojawi się na scenie, osiemdziesiąt osób orkiestry, osiemdziesiąt osób chóru. Wykonają dziewiątą symfonię Ludwika van Beethovena. Myślę, że utwory znane, lubiane, Oda do radości zakończy ten dzień. Ten dzień, który będzie takim przesłaniem pokoju i pojednania, czyli to, z czego Wieluń słynie, to, czym Wieluń już od kilku lat gra, można powiedzieć. Jesteśmy członkiem Międzynarodowego Stowarzyszenia Miast Orędowników Pokoju i wszystkie te działania mają na celu taki przekazanie pozytywnej informacji z Wielunia, że nie warto się kłócić, nie warto wszczynać wojen, że radość, miłość powinny zapanować na świecie po to, abyśmy wszyscy mogli żyć w spokoju, a dzieci dorastać.
W parku imienia Żwirki i Wigury widoczny jest już cokół, na którym stanie odlany z brązu monument według projektu Wojciecha Siudmaka. Sama rzeźba zostanie zamontowana w ostatnim tygodniu sierpnia.
Ta część taka polegająca na uporządkowaniu tego terenu, jak Państwo widzą, już została zakończona. W ostatnim tygodniu sierpnia, tuż przed samym odsłonięciem, będzie montowana już sama rzeźba. Pan Wojtek Siudmak dopilnowuje, by była wykonana no, tak, jak pomyślał o tym, jak ją zaprojektował, jak ją wyrzeźbił.